Dzień dobry, panie Rychu. Piątka.
Bardzo proszę, więcej nie mam niestety. Przepraszam.
Piątka, czyli szufla.
Pani Walo, szufla, szczoteczki, wszystko jest wraz z środkami czystościowymi w komórce. Proszę posprzątać korytarz.
Panie Rychu, co pan mówi?
Co ja mówię?
No właśnie.
No właśnie powiedziałem. Oj, przepraszam <laughs> bardzo, panie profesorze. Taką mam orkę.
Ma pan walenia?
Nie walę, panią sprzątaczkę.
Mniejsza z tym, nie chciałbym doprawdy wnikać.
Co pana sprowadza, panie profesorze?
<laughs> Wie pan, że dzisiaj wyjątkowo nikt. Henka wyjechała na trzydniową delegację i tak jestem wyluzowany i w humorze, że z tego wszystkiego to nawet wymyśliłem dla pana dwa żarciki. Świetne. Niech pan posłucha.
<laughs> Tak.
Dobre, co? <laughs> Udało mi się.
Ale jeżeli pan pozwoli, panie profesorze, tak, bo nie to, żebym się czepiał, nie, ale jak on odwijał ten los, to tam było napisane, że los się uśmiecha, tak?
Tak. No tak było, tak.
<laughs> Tak, ale on de facto się śmiał.
A jaka to różnica?
To taka, że uśmiecha się to jest, a śmiać się to <laughs> to jest takie mało precyzyjne troszeczkę, wie pan.
To może wobec tego ja to przepracuję jeszcze.
Aha.
A teraz niech pan posłucha tego drugiego, tym bardziej, że polityczny.
A słyszał pan, panie sąsiedzie, że akcje na giełdzie poszły w dół i to na łeb, na szyję.
Za komuny to było to nie do pomyślenia.
A teraz to mi się udało. Na 100%.
I co? Szydzi pan z ludzkiego nieszczęścia. Z tych biedaków, co zawierzyli, a teraz za to gorzko płacą.
Ależ panie Rychu, to przecież to nie o to chodziło. To chodziło o to, że za komuny nie było giełdy.
A skąd pan wie? Czy oni wtedy o wszystkim informowali społeczeństwo? Hm?
To co, bierze pan czy nie?
Panie profesorze, niestety, ale wie pan... No...
<laughs> Niech pan nie kończy, wiem, rozumiem.
Tak.
Dam panu to za darmo. Wie pan, jestem w tak świetnym nastroju, chętki nie ma, jest w delegacji. Pójdę sobie odetchnąć świeżym powietrzem. Do widzenia.
Do widzenia.
Świeżym powietrzem. To stary dziadyga.
A nie mówiłem, kochanie? Mówiłem ci o tym, prawda? Powtarzałem ci setki razy.
A co się ciebie tyczy, to jakim prawem bierzesz od mojego narzeczonego żarty za darmo? Pan Waldemar z telewizji to nigdy by tak nie postąpił.
Witam Państwa z otwartymi ramionami. Bardzo przepraszam. Po tych krótkich przeprosinach zapraszam na nasz tradycyjny rebus.
Oczekując na rozwiązanie rebusu, przypominam o naszej zasadzie, że wygrywa ten z Państwa, kto udzieli prawidłowej odpowiedzi. A teraz łączymy się z Grzelawą.
Witamy ponownie w Grzelawie, gdzie odbywają się międzynarodowe mistrzostwa w naśladowaniu odgłosów aparatem gębowym. Przy naszym stanowisku pan Robercik,
Dzień dobry.
który przyjechał do nas z...
Grzelawy.
Ale my jesteśmy w Grzelawie.
Tak.
Mówią o panu helikopter. Ciekawe dlaczego.
Nie wiem.
Dobrze, to może pan nam zaprezentuje jakiś swój numer. Co to będzie?
Może helikopter?
O, brawo, helikopter od pana Robercika z Grzelawy. Prosimy bardzo. Pamiętam jak dziś. Właśnie siedziałem i zastanawiałem się, komu bije dzwon. Kiedy do mojego gabinetu wpadł jak burza jegomość, którego znałem jako sztukmistrza z Lublina. No cóż to będzie, panie sztukmistrzu? Jakieś czary?
Skąd pan wiedział, że czary?
Nie, no przepraszam, tylko tak powiedziałem sobie.
No jak to pan sobie tak powiedział? To ja tu 5 lat przygotowuję numer, a pan mi go pali w 5 sekund? A, i niech pan sobie, panie dyrektorze, wbije do głowy, że już nigdy więcej tu do pana nie przyjdę.
Niestety obietnicy tej nigdy nie dotrzymał.
To byli poszukiwacze zaginionej barki. Któż z nas nie pamięta z dzieciństwa niewiarygodnych przygód człowieka muchy, niezwyciężonego detektywa amatora? Mam dla Państwa zgoła sensacyjną wiadomość. Otóż po 37 latach przerwy na naszych ekranach ponownie zagości Człowiek Mucha. Odcinek dzisiejszy zatytułowany jest Mucha nie siada.
No i co, panie kliencie?
No więc tak jak panu już mówiłem, panie człowieku mucho, otóż podejrzewam, że moja żona mnie zdradza i to już od dawna, ale nigdy nie mogę jej na tym złapać. I wie pan, co pomyślałem? Że ją przechytrzę i dzisiaj jak wyszedłem po obiedzie, to jej powiedziałem, że wyjeżdżam na wieś do stryjenki, że nie wracam w ogóle.
No i tak pomyślałem, że może pan by sprawdził, czy tam ktoś u niej nie jest teraz.
Które to okno?
No to otóż nad nami, da pan radę?
Haha, oczywiście. Nie będzie problemu.
Kim pan jest?
Jestem człowiekiem muchą.
Proszę, niech pan siada.
Nie mam zwyczaju siadać.
To może pan się położy?
Z miłą chęcią.
No i co?
Wszystko w porządku.
A dlaczego pana tak długo nie było, człowieku mucho?
I nie chciałem przeszkadzać.
Ktoś był u niej?
I nie, spała żona, spała.
A ja ją podejrzewałem.
Zupełnie niesłusznie.
To była tajemnicza blondynka pod muchą, a teraz kolejna pozycja programu. Zapraszam serdecznie. Przepraszam, bardzo serdecznie.
I kolejny finalista w Grzelawie, pan Stefan, który jest miłośnikiem zwierząt.
Tak, jestem miłośnikiem zwierząt.
Co pan najbardziej lubi?
Najbardziej lubię zwierzęta.
<laughs> Co pan najbardziej lubi naśladować?
Najbardziej lubię naśladować psa.
Tak? To proszę w takim razie spróbować psa. Panie Stefanie, to chyba nie był pies.
To był kogut.
Aha, to w takim razie poprosimy o psa. O psa do kamery. Dziękujemy, to byłoby na tyle. Do widzenia.
Nie?
A to, misiaczku, <laughs> za te dwa żarciki dla profesorka.
Coś się stało, panie Rychu?
Nic takiego, postrzał.
Na polowaniu?
Nie, no, lumbago.
To coś po murzyńsku?
Co pana sprowadza, panie profesorze?
<laughs> Wie pan, nadal jestem w świetnym nastroju, Hańka ciągle w delegacji, ale raptem uświadomiłem sobie, że pan od dawna niczego mi nie dał za harzetu.
Tak. Czyli Akademii Humoru Żołnierskiego.
No właśnie, czyżby zbankrutowała?
Ach, gdzie zbankrutowała? Ma się znakomicie. I tu, uwaga, najnowszy jej produkt.
Panie poruczniku, proszę o meldunek.
Tak jest.
Warszawa, Mokotów, Batorego 37.
Ależ to zabawne, naprawdę.
No to zabawne, tak.
Henryka na pewno by nie zrozumiała. Dobrze, że jej tu nie ma.
Staramy się jak możemy.
To świetnie, wie pan, panie Rychu, bo ja tak naprawdę to dwie rzeczy lubię.
Tak.
Jedna to te pańskie żarty, a druga to dyszcz.
To dobrze się składa, jest jesień, będzie sporo opadów.
Nie deszcz, tylko dyszcz.
Aha.
Dyskoteka Szarego Człowieka. Nie widział pan?
Nie.
No to fantastyczne. Takie proste, wie pan, wpadające w ucho melodyjki. Od razu można śpiewać. Nie takie tam wydziwianie, jak to teraz młodzi z operetki czy z opery. Polecam panu serdecznie. Dyszcz, niech pan nie zapomni. Kłaniam się, na razie.
Do widzenia.
Gdzie kaktus rośnie na pustyni, agawy kwitnie bujny kwiat. Tam moi wierni kompanieros żegnali mnie w daleki świat.
Tam twoi wierni compañeros żegnali cię w daleki świat.
Rumaku dzielnie gnaj przez prerię, za którą miasta kusi blask. Tu ukochana seniorita czeka na ciebie już od lat.
Tam ukochana seniorita czekała już od kilku lat.
O ukochana seniorito, czy czekasz na mnie jeszcze tam? Gdzie ukochana seniorito, w tym mieście szukać ciebie mam.
I opuścił Pancho swoje pueblo i pojechał do wielkiego miasta, aby wraz z ukochaną odnaleźć nowe szczęście i sklep z obuwiem, bo długa droga zniszczyła mu mokasyny.
Zła seniorita nie czekała, z bogatym Pedro dzisiaj śpi. Dla paru pesos się oddała.
Przede mną zatrzasnęła drzwi.
Dla paru pesos się oddała, przed tobą zatrzasnęła drzwi.
Sprzedałem osła i kaktusy i chatę w Pueblo nie mam już. Sprzedajną szmatę dziś uduszę, a Pedro w plecach znajdzie nóż.
Sprzedajną szmatę dziś udusi, a Pedro w plecach znajdzie nóż.
I kolejny finalista, pan Kazimierz, który interesuje się czym?
Wodą, ogólnie wodą morza, oceany, te jeziora i rzeki też, tak.
I może dlatego został pan kim? Tak, tak jest.
Hydraulikiem, zostałem hydraulikiem.
Panie Kazimierzu, co pan nam dzisiaj zaprezentuje?
Pompę wodną.
Elektryczną?
Nie, zwykłą pompę, ręczną pompę wodną, tak.
W takim razie prosimy. Ale to była chyba sama woda.
Nie, to rozgrzewka, to moja rozgrzewka taka tylko była.
Aha. I teraz pokaże nam pan pompę, tak?
Tak.
Prosimy w takim razie o pompę.
Witam w magazynie kulturalnym MAK i z niekłamanym wzruszeniem anonsuję kolejnego wielkiego artystę w naszych wysokich progach. Oto przede mną i przed Państwem światowej sławy malarz i miłośnik ptaków, senior Waldemar Kukułka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mistrzu, kiedy pan namalował swojego pierwszego ptaka?
I to w zasadzie był ptaszek. <laughs> Ale pierwszy, <laughs> tak.
Ale pierwszy.
Pamiętam, byłem uczniem w szkole na dużej przerwie.
Śniadaniowej.
Tak jest. Zajrzałem do atlasu anatomicznego i tam domalowałem na jednej stronie, w zasadzie, przepraszam, namalowałem ptaszka.
Czy pamięta pan może, jak wyglądał?
Takich rzeczy się nie zapomina.
A mógłby pan zademonstrować?
Bardzo proszę. O, <laughs> to jest właśnie ten ptaszek, którego namalowałem na tych ciekawych bardzo stronach, po to, żeby przejrzeć ten atlas już spokojnie sobie w domu.
Bardziej szczegółowo.
Tak. <laughs>
Obraz odwrócony to technika malowania, nowatorska bardzo, której jest pan wynalazcą. Nie mylę się, prawda?
Tak jest oczywiście.
Czy mógłby pan pokrótce obznajomić nas z jej pryncypiami?
Pokrótce się nie da.
Oj.
Niestety, <laughs> ale może dla pana i dla naszych telewidzów na przykładach, w jaki sposób tę technikę postaram się wytłumaczyć. Może moje, mam nadzieję, znane panu również dzieło.
<laughs> No oczywiście, to ranny ptaszek.
Tak, to jest mój słynny ranny ptaszek, no ale nawet najsłynniejsze dzieło może się znudzić właścicielowi. I co wtedy robimy? Niech pan nie odpowiada. Po drugiej stronie malujemy Drugie arcydzieło.
Niebieski ptaszek.
Tak jest, oczywiście.
Znam.
Proszę, i tu następny przykład.
A to chyba nie jest ptak.
A jak że? Stalowy ptak. <laughs> Prawda?
<laughs>
I po drugiej stronie, bardzo proszę.
A to już zupełnie nie wiem.
To jest ptak z lotu ptaka. Tak.
Przepraszam bardzo, mistrzu, że zapytam, ale tam na dole każdego z tych arcydzieł widzę coś kompletnie mi nieznanego. Czyżby to jakiś tajemny znak runiczny?
Nie, to jest mój monogram.
Jak to?
Tak to. Ku i kółka, kukułka.
Przepraszam, że się wtrącę, ale kukułka pisze się przez o zwykłe.
Ja tak tego nie piszę.
A nad czym pan pracuje obecnie, mistrzu?
Ja nie pracuję. Ja tworzę. To moje ostatnie dzieło. Obraz jeszcze nie odwrócony. Jak pan widzi, gołąbek w pokoju.
No, nie tylko to widzę, mistrzu. Widzę jeszcze, że wygląda zupełnie jak żywy. Kiedy tak na niego patrzę, mistrzu, to odnoszę wrażenie, nieodparte wrażenie, że ten przepiękny kręgowiec stoocieplny z grupy owodniowców po prostu za chwilę poszybuje w przestworza z tego płótna, która wydaje się być chwilowym tylko jego gniazdem.
Taki też miałem zamiar. Proszę zamknąć okno od studia.
Niezrównanym malarzem natura nasza jest. Dziękuję już panu serdecznie, a państwa zapraszam do kartki z kalendarza. A teraz, jak już wspominałem, kartka z kalendarza.
Mało kto wie, że słynny malarz i akwaforcista włoski Canaletto naprawdę nazywał się Bernardo Bellotto. Natomiast chyba każdy wie, iż od momentu, w którym zaczął on pracować dla Stanisława Augusta Poniatowskiego, malował prawie że bez przerwy aż do samej śmierci Warszawę.
I oni, wie pan, potem wyjechali do Krakowa z psem.
Czyli kotem.
Tak.
Tak.
Dobrze. No, dziękuję, panie Rychu. Ten żart z tym murzynem i ogórkiem był naprawdę fantastyczny. Do widzenia, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
To było przypomnienie naszego rebusu, a teraz... A nie kończę już tej myśli, bo właśnie mam sygnał z centrali od kolegów, że mamy kogoś na linii. Halo, słucham serdecznie.
No, nareszcie. Dodzwaniam się tu do was 20 lat z okładem.
Znakomicie, kapitalnie, 20 lat z okładem, to jest właśnie prawidłowa odpowiedź. Gratuluję i informuję, że wygrał pan na pielenie na terenie dowolnego PGR-u.
Wziąć udział w tym rebusie. Kiedy to będzie?
A więc, jak już powiedziałem, dziękuję i wywołuję Grzelawę. Halo, Mietku, oddaję ci głos.
Halo Waldku, czy dobrze mnie słychać?
Waldku, dlaczego nie odpowiadasz?
Bo oddałem... Oczywiście żartowałem i czekamy na kolejną relację z Grzelawy.
To była gwiazda festiwalu. Maszyna do otwierania piwa. A teraz uwaga, sensacja! Jury wydało werdykt. Laureatami zostali bracia Gąsiorowie i ich numer 5.
A teraz o Królów Polskich, lekcja 11.
Miał w Długoszu wychowawcę, w Kalimachu zaś doradcę.
Olbracht władca wykształcony, ale pechem naznaczony.
Sprowadziła nań ruinę jedna bitwa pod Koźminem.
W tej to bitwie właśnie szlachta wyginęła za Olbrachta.
Potem nagły zgon i nastał Aleksander, brat Olbrachta.
A że w kraju bywał mało, bo go to nie zajmowało.
Sejmu za to ustanowił, konstytucję nihil nowi.
Nim Zgazliński kniaź pod Kleckiem zdążył z Krymców zrobić sieczkę.
Gdy już Olka kraj utracił, na tron wstąpił trzeci z braci.
Zygmunt Stary, druga żona Bona Sforza d'Aragona.
Jej zawdzięcza to ojczyzna, coś co miano ma Włoszczyzna.
Jej staremu zaś zalążek stałej siły zbrojnej onże.
Zlecił Wawel przebudować i dzwon raczów ufundować.
Protektorem też nauki był i mecenasem sztuki.
Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary. Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary.
Za Zygmunta wydał drukiem rej rozprawę, a naukę
Na wyżyny odkryć wiedli Miechowita i Kopernik.
Miał trefnisia, czyli błazna, co go chyba każdy z was zna.
Stańczyk zwał się, a prócz niego mnogość sław dwór skupiał jego.
Jak chociażby Jan Dantyszek, co choć Niemcem na świat przyszedł,
Wybrał Polskę z uczuć racji i jej służył w dyplomacji.
Z takich samych też powodów germańskiego rodowodu
Fugierowie doń zjechali i w Warszawie zamieszkali.
Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary. Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary.
Wielkim król królował wodzą, takich matki już nie rodzą.
Kamieniecki i Ostrogski, takoż hetman Jan Tarnowski.
Imć Ostrogski na swym koncie miał 40 zwycięstw, stąd też
Zrównał liczbą się wygranych z krzywoustym Bolkiem samym.
Oto kilku spis wiktorii, co przyniosły nam moc glorii.
Na początku był Wiśniowiec, Ordy Krymskiej, wręcz grobowiec.
Później Grunwald bis pod Orszą, z tym, że stroną Orszy gorszą.
Była szansa zmarnowana przytrzymania na kolanach.
Władz moskiewskich, a starczyło twierdzę Smoleńsk przejąć siłą.
Potem bój z Mołdawianinem, czyli rzeź pod Obertynem.
A na końcu zaś zdobyto gród Starodub, gdzie użyto
Czegoś na kształt granatników skorzystano też z górników,
którzy podkop wydrążyli pod sam mur i wysadzili.
Wróćmy teraz do Zygmunta, co dbał o te, co miał grunta.
Lecz zabiegał też o nowsze, kraj zwiększając, patrz Mazowsze.
Talię kart przedzierał, znaczy, że należał do siłaczy.
Dodatkowo miał w zwyczaju kubkiem krzepić się Tokaju.
Miał swojego też konika, z astrologii on wynikał.
Hej Zygmuncie, królu stary.
Hej Zygmuncie, królu stary.
Gdy dwuletni bój zakonem zwieńczył był zakonu zgonem.
Hohenzollern mu hołdował, lud zaś gromko wiwatował.
Dziś po latach prawda taka, że ocalił tym łajdaka.
Pozwalając, by przetrwały Prusy i nam łupnia dały.
Lecz przewidzieć tej przyszłości nie mógł wtedy król miłości.
Teraz skupcie się, psu braty, bo ważniejsze padną daty.
Raz 505 nihil novi, król sam nic nie ustanowi.
1 piątka, 1 czwórka, to z Grunwaldu jest powtórka.
Bój pod Orszą, ruskich klęska, lecz tuż po niej bez Smoleńska.
Raz 5, 2, 5 to hołd pruski i na oczach króla łuski. Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary. Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary. Hej Zygmuncie, królu stary, tacy jak ty, to filary. Ku końcowi pieśń już zmierza, pocałujcie w tułów jeża.
Panie poruczniku, tutaj ostatniej nocy dokonano włamania.
Ślady opon wskazują, że to był Fiat 1500 produkcji z 1974 roku. Czy w kręgu podejrzanych ma pan taki samochód?
Oczywiście. To Grzelaka z ulicy Kwiatowej. Dziękuję, panie poruczniku. Pan to ma nosa.
Ladies and gentlemen.
It's brutal.
Oh my God! Let's go.